Zapraszam na test najnowszego Renault Captur drugiej generacji po faceliftingu. Samochód został gruntownie odświeżony pod koniec kwietnia tego roku, a nie są to wyłącznie zmiany stylistyczne. Postaram się Wam to przedstawić, ale teraz sprawdź proszę, czy masz subskrypcję z zaznaczonym dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych testach. Będzie mi bardzo miło, jak zobaczysz mój kolejny film. Możesz też mieć specjalny status, wspierając kanał, szczegóły po kliknięciu przycisku pod filmem. A teraz zobaczcie, czy warto było czekać na nowego Captura. Jak oceniacie stylistykę nowego Captura? Dajcie znać w komentarzu. Samochód wygrał w tegorocznym plebiscycie The Best of Moto w swojej kategorii samochodów miejskich. Moim zdaniem prezentuje się bardzo dobrze. Nasza wersja to Esprit Alpine, w związku z tym pojawiają się sportowe akcenty stylistyczne oraz logo sportowej marki Alpine, która należy do Renault. Długość Captura to około 424 cm, rozstaw osi to około 264 cm, a prześwit wynosi prawie 17 cm. Maska, jak widać, unosi się dość wysoko. Mamy tutaj pręt, niestety nie ma siłowników. A w naszym testowym egzemplarzu mamy silnik czterocylindrowy, turbo doładowany o pojemności 1.3 i mocy 160 koni mechanicznych. Moment obrotowy mamy tutaj 270 Nm.
A silnik współpracuje z skrzynią automatyczną EDC siedmiobiegową. Napęd jest też wyposażony w miękką hybrydę. Jest to obecnie najmocniejsza dostępna opcja, z pewnością pasująca do sportowej stylistyki. Przyspieszenie do setki wynosi katalogowo 8,5 sekundy. Zamieszczam też dodatkowe parametry naszego samochodu testowego. Wybór opcji napędowych jest bardzo duży. Poza naszym silnikiem są jeszcze silniki ze skrzynią manualną. Czyli jest to silnik bazowy, benzynowy, trzycylindrowy o mocy 90 koni mechanicznych, trzycylindrowy silnik zasilany LPG i benzyną o mocy 100 koni mechanicznych oraz czterocylindrowy silnik benzynowy z miękką hybrydą o mocy 140 koni mechanicznych. Jest też pełna hybryda E-Tech, oczywiście ze skrzynią automatyczną, o mocy 145 koni mechanicznych. Naprawdę jest w czym wybierać. Zaraz sprawdzimy, ile nasz silnik zużywał paliwa podczas testu. Maska nie jest zbyt ciężka. Siłowniki niekoniecznie są potrzebne. Jak wcześniej mówiłem, w naszym samochodzie jest układ miękkiej hybrydy, która pomaga między innymi w rozruchu silnika przy korzystaniu z systemu start-stop. Uruchamianie silnika jest z pewnością mniej odczuwalne, a dodatkowo miękka hybryda pozwala na tak zwane żeglowanie. Czyli jak odpuszczamy gaz, silnik jest wyłączany i może się w ten sposób dość długo toczyć, a prędkość spada powoli. Jak z kolei dodamy gazu, silnik się uruchamia i dzieje się to bardzo płynnie. Można to również robić przy wyższych prędkościach. W ten sposób ograniczamy zużycie paliwa. Zrobiłem oczywiście test spalania w mieście. Na dystansie ponad 200 km, co daje już pewne rozeznanie, wyszło mi 8,1 litra na 100 km. Od razu jednak zaznaczę, że nie próbowałem oszczędzać. Jeździłem normalnie, a od czasu do czasu korzystałem też z maksymalnych przyspieszeń. Zresztą podejrzewam, że większość klientów, wybierając ten wariant silnikowy, nie nastawia się na maksymalne oszczędności, a raczej na dobrą dynamikę, która doskonale pasuje do sportowych akcentów wersji Esprit Alpine. Uważam, że jak na czterocylindrowy silnik o mocy 158 koni, nie jest to duże spalanie w mieście.
A jakie jest Wasze zdanie? Jeśli jeździcie na co dzień Capturem z tym silnikiem, napiszcie w komentarzu, jak spalanie wygląda u Was. A jak wygląda spalanie w trasie? Zrobiłem test na drodze ekspresowej, korzystając z maksymalnych dopuszczalnych prędkości i spalanie wyszło 6,7 litra na dystansie 107 km. Za chwilę przejdziemy do testu świateł LED, ale jeśli chcesz oglądać moje kolejne testy, sprawdź, czy masz subskrypcję z zaznaczonym powiadomieniem. Możesz też dołączyć do ekskluzywnego grona osób wspierających kanał. Szczegóły po kliknięciu przycisku pod filmem. Każdy Captur posiada w standardzie reflektory LED. W technologii LED są też w standardzie światła do jazdy dziennej oraz tylne światła. Reflektory nie posiadają natomiast automatycznego poziomowania. Musimy to ustawić manualnie, ale za to przynajmniej w naszej wersji jest fajna animacja. W tylnych światłach, podobnie jak w poprzedniej generacji, kierunkowskaz posiada tradycyjną żarówkę. Testowana wersja miała też asystenta świateł drogowych. W cenniku nie mogłem znaleźć informacji, czy jest to standard dla wszystkich wersji, ale podejrzewam, że może tak być. Asystent świateł drogowych włącza sam i wyłącza światło drogowe, jak jedziemy w terenie, gdzie nie ma ulicznych latarni. Uważam, że radzi sobie z tym naprawdę dobrze. Zresztą zobaczcie sami. Skuteczność oświetlenia na światłach mijania oceniam w skali 10-stopniowej w okolicach 6, więc dość przeciętnie. Ale też jest to głównie samochód miejski, gdzie przestrzeń jest doświetlona dodatkowo przez latarnię. Oczywiście te reflektory w porównaniu do tradycyjnych żarówkowych to rozwiązanie rewolucyjnie dobre. Szkoda jednak, że w tej ekskluzywnej wersji Esprit Alpine nie można dokupić w opcji reflektorów adaptacyjnych lub matrixowych. Sprawdźmy teraz, jak prezentuje się wnętrze, zaczynając od boku tylnych drzwi. Ten element jest twardy, plastikowy. Tu mamy miękki element, materiał pod spodem pewnie gąbka. W tym miejscu skóra syntetyczna, ładnie wykończona nicią. Przycisk też ładnie wykończony na końcu. No i reszta już jest twarda. Tu jest twardo, w środku, w kieszeni twardo.
Wnętrze z tyłu tak się prezentuje. Dużym plusem jest możliwość przesuwania tylnej kanapy. I ten zakres jest duży. Tylną kanapę możemy przesunąć do przodu wielostopniowo aż o 16 cm. Maksymalne przesunięcie kanapy do przodu spowoduje wzrost pojemności bagażnika o dodatkowe 132 litry, ale jak widać w takim położeniu nie będzie miejsca już na nogi, ale za to będzie duży bagażnik. Dodatkowo z tyłu mamy dwa gniazda USB-C, gniazdo 12 V, nawiewy. Jest tutaj też tunel środkowy, wyraźny, siateczki w oparciach foteli. Nie mamy podłokietnika. No i też zagłówki troszeczkę zasłaniają tu nam tylną szybę. Teraz siedzę właśnie na tylnej kanapie. Przedni fotel jest ustawiony do mojego wzrostu, czyli do 182 cm. Do przedniego fotela pozostaje zapas na około 4 palce, więc jak na samochód miejski jest całkiem ok. A nad głową mam około takiej odległości, także też czuję się zupełnie swobodnie. Warto też wyróżnić Captura za regulację wysokości przednich pasów. W naszej wersji Esprit Alpine pasy posiadają też niebieskie dodatki. Korzystając z okazji widoku z tylnych siedzeń, zobaczcie, jak prezentuje się przód. Uważam, że wizualnie wnętrze robi bardzo dobre wrażenie. W naszej wersji kolorystyka jest urozmaicona, jest sporo trójkolorowych przeszyć. Pedał hamulca i gazu jest metalowy, co podkreśla sportową stylistykę. W samochodzie testowym był opcjonalny, elektrycznie otwierany szklany dach za 4000 zł. Roleta dachu jest natomiast zasuwana manualnie. Drzwi sprawiają wrażenie dość lekkich. I przód Wygląda to w zasadzie identycznie. Ta część twarda. Tu mamy materiał z takim wzorkiem, przynajmniej w naszej wersji. Miękki oczywiście element. Skóra syntetyczna z ładnym przeszyciem. Miękko tutaj. No i patrząc niżej, to już jest twardo. Twardy plastik, twardy kieszeń, twarda. Fotele wyglądają bardzo ładnie. Ładnie wykonane. Flaga francuska. Ten element jest wykonany ze sztucznej skóry z boku. Środek z materiału. Jest też podłokietnik wyciągany. Bardzo pozytywnie oceniam półeczki w Renault, bo jest ich sporo. Mamy półeczkę w tym miejscu pod ekranem. Jest tutaj takie powierzchnia lekko gumowana. Następnie w tym miejscu też jest powierzchnia lekko gumowana. Dodatkowo mamy gniazda USB-C dwa razy plus gniazdo 12 V. Pod konsolą pływającą również jest kolejna półeczka. Tutaj już wyraźnie gumowana. Miejsce, gdzie można sobie kluczyk położyć. No i miejsce na kubeczki. Tu nie ma już gumy. Na koniec jest jeszcze schowek w miejscu, gdzie jest podłokietnik. Największy schowek mamy oczywiście przed pasażerem i to jest naprawdę już konkretny schowek. Zobaczcie.
Podświetlony żarówką tradycyjną. I żeby tutaj było jakieś odniesienie, to butelka półlitrowa praktycznie wchodzi nam do końca. Także jest to naprawdę duży schowek z dużą ilością miejsca. Wykończenie, uważam, jest na wysokim poziomie, chociaż zdarzają się trzaski. Nie występują one podczas jazdy, ale szczególnie tutaj ta rączka taka jest. No, samochód też ma już swój przebieg. W związku z tym rzeczywiście może ma do tego prawo. Tutaj też pewne trzaski można wychwycić. Od środkowej wersji wyposażenia Techno mamy dostęp do konfigurowalnych trybów jazdy. Bardzo mi się podoba, że możemy je zmieniać przyciskiem na kierownicy. W nowym Capturze mamy najnowsze rozwiązanie stosowane w Renault, czyli system OpenR-Link, który bazuje na Android Automotive. W związku z tym mamy już w systemie na przykład nawigację od Google'a oraz inne aplikacje. Możemy się w związku z tym na przykład zalogować na swoje konto. Zobaczmy tryb Perso. Mechanizm. Możemy sobie ustawić opór kierownicy. Moim zdaniem najlepiej mi się prowadzi, jak jest wysoki. No i dynamika też jest do wyboru. Ustawienia asystentów jazdy. I to, co istotne, możemy sobie spersonalizować asystentów dla siebie. W tym miejscu. Tak jak w zasadzie jest nam najbardziej korzystne. Ale wiadomo, przy odpalaniu zawsze nam się włącza asystent, że tak powiem, maksymalnie skonfigurowany. W związku z tym, żeby to zmienić, wystarczy nacisnąć ten przycisk dwa razy.
żeby uzyskać nasze własne, spersonalizowane ustawienia.
Co więcej, mamy też przyciski fizyczne. Tutaj regulujemy sobie temperaturę, nawiew. Kolejny przycisk to jest maksymalny nawiew na szybę przednią, tylną. Obieg zamknięty. Maksymalna klimatyzacja. Tu ustawiamy sobie kierunki nawiewu. I dodatkowo jeszcze w naszej wersji jest ogrzewanie kierownicy. To jest jednostopniowe. I ogrzewanie foteli trójstopniowe. Również dla pasażera to samo mamy, jeśli chodzi o fotel. Kierowca ma fotel regulowany elektrycznie, natomiast pasażer manualnie. Regulacja lędźwiowa jest dla kierowcy manualna, no taka powiedzmy dość ograniczona, powiedziałbym, ale jest. Uważam, że bardzo fajnie się tutaj prezentują zegary. Mamy też możliwość wyboru różnych wariantów. Ja osobiście najbardziej lubię ten wariant z tymi dwoma zegarami. Dodatkowo jeszcze po prawej stronie mamy możliwość personalizacji. I tu mamy obroty silnika, co uwielbiam w silnikach spalinowych.
Mamy też jeszcze kilka dodatkowych informacji, między innymi na temat zużycia paliwa.
Bagażnik jest otwierany wyłącznie manualnie.
W tym momencie tylna kanapa jest odsunięta i patrząc od prawej mamy po prawej stronie haczyk. W przypadku jak mamy do dyspozycji podwójną podłogę, tak jak w naszej wersji, praktycznie jest równa powierzchnia z progiem. Po lewej stronie mamy punkt świetlny i haczyk. To w zasadzie wszystko, ale możemy oczywiście powiększyć tą powierzchnię, korzystając z części, która jest poniżej. Trzeba przyznać, że jest tutaj sporo miejsca. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze koło zapasowe pełnowymiarowe. Ono jest opcjonalne. Samą podłogę możemy w sprytny sposób sobie umieścić w ten sposób.
Pojemność bagażnika, jak na tą klasę samochodu, jest imponująca. Przy przesuniętym maksymalnie do tyłu kanapie wynosi 422 litry lub 484 litry, jeśli używamy zestawu naprawczego zamiast koła zapasowego. Po rozłożeniu tylnych oparć powierzchnia ładunkowa jest prawie równa, jeśli mamy podwójną podłogę bagażnika, która jest w standardzie od wersji Techno. Długość do oparcia kierowcy wynosi około 150 cm. Zaraz przejdziemy do aktualnego cennika, ale teraz jeśli możesz, daj znać w komentarzu, czy podoba Ci się nowy Captur lub po prostu daj kciuk w górę. Cena naszej ekskluzywnej wersji Esprit Alpine wynosi 124 900 zł, nie licząc kilku opcjonalnych dodatków, bo wraz ze wszystkimi dodatkami, które mamy na pokładzie, cena w momencie zakupu wynosiła 138 700 zł. Listę dodatków, które posiadał nasz samochód, umieszczę w opisie filmu. Ilość dostępnych napędów do wyboru jest bardzo duża, a cena podstawowej wersji zaczyna się od 86 800 zł, natomiast za wersję Techno z podstawowym silnikiem 90-konnym trzeba zapłacić 95 600 zł.
Myślę, że jeśli poszukujesz miejskiego crossovera, to na pewno warto zastanowić się nad nowym Capturem. Moim zdaniem Captur ma bardzo bogate wyposażenie i jeśli mamy to wszystko na uwadze, to jest dość atrakcyjnie wyceniony. W mojej ocenie samochód jest świetnie wyciszony, przynajmniej w zakresie testowanej prędkości. Robiąc pomiar przy prędkości 90 km na godzinę, przyrząd wykazał około 64 dB. Samochód w tej wersji silnikowej ma dużą moc, w związku z tym na trasie daje to duży komfort przyspieszania. Jeśli ktoś lubi dynamicznie jeździć lub często pokonuje dłuższe trasy, to ta wersja silnikowa jest moim zdaniem najbardziej odpowiednia. Wolałbym natomiast trochę twardsze przednie fotele. Z kolei już na krótkich miejskich trasach fotele były już dla mnie ok, tym bardziej, że Captur w moim odczuciu ma dość sprężyste zawieszenie, więc miękkie fotele dodawały komfortu. Sprawdziłem też poziom hałasu przy prędkości 120 km na godzinę na oponach zimowych i przyrząd pokazał około 68 dB. To naprawdę dobry wynik. System multimedialny w mojej ocenie działa bardzo sprawnie, bardzo mi odpowiada wbudowana nawigacja Google'a oraz grafiki. Pomimo tego, że jest to crossover segmentu B, jest on przestronny, z bardzo dużym bagażnikiem, a do tego mamy jeszcze przesuwaną kanapę. Samochód może być wyposażony w najnowsze systemy bezpieczeństwa. Część z nich mamy w standardzie, a część jest dostępna opcjonalnie. Świetnym rozwiązaniem jest prosta możliwość ustawienia asystentów jazdy według swoich preferencji poprzez dwukrotne kliknięcie w fizyczny przycisk. Tak samo łatwo możemy wyłączyć system start-stop. Korzystając z trybów jazdy, czułem wyraźną różnicę, szczególnie w zakresie oporu na kierownicy oraz pracy silnika i skrzyni biegów. W trybie komfortowym silnik jest mniej dynamiczny, a skrzynia biegów, szczególnie podczas startu, reaguje z pewnym opóźnieniem. W trybie sport reakcja silnika i skrzyni biegów jest bardziej gwałtowna, ale też silnik pracuje w wyższym zakresie obrotów. Muszę przyznać, że ten samochód moim zdaniem w swojej klasie jest bardzo ciekawą ofertą, chociaż nie jest idealny. Napisz w komentarzu, jak Ty oceniasz nowego Captura. Co sądzisz o jego cenie? Ja tymczasem dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Ci się podobał i zostawisz kciuk w górę. Do zobaczenia przy kolejnym filmie. Cześć!